Włącz i zostań z nami.
Czy pani usłyszała kiedykolwiek właśnie od tych celebrytów, czy Szyc za cokolwiek przeprosił?
No, Szyc akurat pozywa pana do sądu.
Czy Koterscy przeprosili? Mam pytanie, czy Koterscy przeprosili?
Szyc akurat
Czy Nergal przeprosił? I mam pytanie. Stało się to, czy, nie wiem, no, widzę, że pani przygotowywała się do rozmowy ze mną. Przeczytała pani internet i jest słowo przepraszam gdzieś?
nie ma.
Jest słowo przepraszam? Nie ma. Napisaliśmy to, co komisja TVN-u stwierdziła, wpisała mnie na czarną listę. Jest to problem.
To u pana też tak było w redakcji, że trzeba było po prostu, żeby była jakaś.
Nie, u mnie tak nie było. Między innymi wpisywaliśmy te miejsca, w których trzeba było pewne rzeczy robić i przez to trafiłem na czarną listę TVN24.
Sopocką Zatoką Sztuki, zbierał materiały, publikował informacje. O uchylenie sądowego zakazu zabiegał 6 miesięcy, ale dziś już nie wierzy w to, że uda się dojść, poznać wszystkie kulisy tej bulwersującej sprawy.
Iż wy, dziennikarze, zostaniecie wyeliminowani. To jest bardzo groźny ton. Uważam, że tylko prawda jest ciekawa. Jeżeli nie ma tej możliwości ścierania poglądów, ale tak jak powiedziała pani redaktor Magdalena Ogórek, no, w jakichś cywilizowanych formach. Twórczość Kazika bardzo lubię i jest moim jednym z ulubionych artystów.
Czy odbiera? Wczoraj trochę trójki słuchałem i sytuacja była przezabawna. Otóż dzwonili słuchacze i pełnym głosem, jasno mówili złe rzeczy o rządzących. Sam Kazik Staszewski przed chwilą słyszeliśmy na antenie telewizji publicznej, mówi, że trochę się w duchu śmieje z tych obron jego <laughs> wolności, bo się zagrożony nie czuje, ale wie.
Kazikowi Staszewskiemu kompletnie się nie dziwię, bo rzeczywiście on jest największym wygranym całej tej sytuacji. Świetny muzyk, który kształtował też gusta muzyczne przez lata, też fantastyczny tata, mamy dzieci w tej samej szkole. Natomiast ta piosenka na miarę możliwości Kazika absolutnie nie jest, więc tutaj się zgadzam z przedmówcą, że ktoś mu rzeczywiście bardzo pomógł, bo liczba wyświetleń i odsłon tej piosenki jest gigantyczna. W stronie przeciwnej, bo ona tylko na to czeka właśnie, żeby znicze palić, żeby robić tego typu hucpy i wmawiać całej Polsce, że cenzura czyha za rządami Prawa i Sprawiedliwości.
W programie, po filmie to pan Sylwester Latkowski raczej stawiał pytania i apelował do ludzi, którzy mogą coś wiedzieć o tym.
Otóż to.
Ma prawo powiedzieć, no ale nazwiska ludzi, którzy tam bywali, to nie ulega wątpliwości.
Padają nazwiska, no.
No ale chwileczkę, padają nazwiska, no dobrze, ale przepraszam, ktoś te kartki z napisem murem za Zatoką Sztuki podnosił.
Miesięcy skutecznie, ale dziś już nie wierzy w to, że uda się dojść do prawdy.
W Trójmieście dzieją się naprawdę dziwne rzeczy, jeżeli chodzi o prokuraturę i o sądy.
To samo mówią dziennikarze.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.